Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Zbliża się koniec kwietnia, zbliża się majówka, także czas na roślinne podsumowanie miesiąca. I dzisiaj przejdziemy się tutaj wśród moich roślin, zobaczymy, co się pozmieniało, które rośliny rosną ładnie, a które wręcz przeciwnie. Zapraszam Was do dalszej części filmu. I zacznijmy może od tych maluszków, od tych słodziaków, które dostałam od Mateusza z Roślinnej Dżungli. Praktycznie każda z tych roślin wypuściła już jakieś nowe liście, co mnie niezmiernie cieszy, bo ja nie wstawiałam ich do żadnej witrynki ani do żadnej szklarenki. Także no powiem Wam, że jak na takie maluchy to radzą sobie świetnie. I tutaj pięknego nowego liścia, chyba najładniejszego wypuściła ta aglaonema, to jest Aglaonema saxum, o ile się nie mylę. Zaraz zobaczymy. Tak, właśnie tak. Także ona wypuściła tutaj tego pięknego liścia, ale inne aglaonemy też wypuściły nowe liście. Tutaj mamy nowy liść, tutaj mamy nowy liść, tutaj mamy nowy liść. Także słuchajcie, tylko ta Red Wine nie wypuściła mi żadnego nowego listka. Na razie się zbiera, ale widzę, że coś tutaj powoli będzie szło, więc nie jest źle. Syngonium również um, pięknie sobie radzi. I nowe liście wypuścił też ten philodendron Golden Saf, który ma przepiękne limonkowe liście. E, bardzo ładnie przyrasta, bardzo ładnie sobie radzi. E, tutaj tylko mam wszędzie zaciki na tym stoliku, nie zwracajcie na to uwagi, bo nie wszystkie właśnie rośliny mają e, osłonkę i gdzieś tam ta woda mi tutaj kapie. Myślałam, że mam dużo małych osłonek, ale jak się okazało, jednak ciągle jest za mało i małych, i większych, także ciągle tych osłonek gdzieś tam brakuje. Dobra, lecimy dalej. Tutaj słuchajcie, w kącie szaleje moje Epipremnum amplissimum, które Wam praktycznie zawsze pokazuję, bo ono ciągle wypuszcza nowe liście i ciągle, ciągle pięknie rośnie. Tak samo tutaj te filodendrony, więc tutaj nie będę już za bardzo się nad nimi rozczulała i nie będę tutaj dużo opowiadała. Ale słuchajcie, chciałam Wam pokazać znowu po raz kolejny tę monsterę, dlatego że ona naprawdę rośnie w tempie błyskawicznym. Tutaj wypuściła chyba teraz trzy nowe liście, między innymi ten. Tego też niedawno wypuściła z tą śladową ilością wariegacji i tutaj już idzie nowy, słuchajcie. I też sprawdzałam, że jakieś tam drobne ciapki wariegacji ma. Także powiem Wam, że jestem mega zadowolona póki co z tej rośliny. Tu stoi też ten philodendron Mayoi, którego Wam ostatnio pokazywałam, którego razem palikowaliśmy. Dalej mamy dubie i nad dubiami chwilę się zatrzymam, dlatego że dubie będą miały przedłużane deski i do dubi będę dosadzała nowe sadzonki, jak mi się ukorzenią, bo jeszcze się nie ukorzeniły.
I zauważyłam ostatnio, że tutaj dubia tak jakby z drugiego oczka wypuściła nowego liścia, także zobaczcie, ona się tutaj zaczęła sama rozkrzewiać, bo tu była taka dwulistna sadzonka wsadzona, no i puścił na, puściła najpierw jeden pęd, ten główny, i teraz widzę, że tutaj idzie kolejny liść, także gdzieś tam z drugiego oczka wypuściła mi kolejny przyrost, także też poczuła wiosnę i tutaj zaczęła się rozkrzewiać, a ta e, największa jest naprawdę gigantyczna. Też chcę jej jeszcze przedłużyć deskę, chcę, żeby była jeszcze większa, bo marzy mi się, żeby wypuściła mi liście z dziurami. Nie wiem, czy osiągnę ten cel, czy mi się to uda, bo tutaj, tak jak możecie zobaczyć, te liście to były liście z zeszłego lata, które były już duże, piękne. No i później te mniejsze liście to są liście z zimy. No i tu zaczynają się wiosenne liście nieco większe, także ona, tak wiecie, raz wypuszcza większe liście, jak ma lepsze warunki, raz mniejsze, jak ma gorsze warunki. Ja jej nie doświetlam, także zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że kiedyś doczekam się tych liści z dziurami, no ale czas pokaże. Tu słuchajcie, też nie będę się długo nad tymi roślinami skupiała, dlatego że pokazywałam Wam je ostatnio, pokazywałam Wam przesadzonego mikansa, dosadzaliśmy sadzonki. Tu pokazywałam Wam chyba też nowe, większe przyrosty philodendrona Lemon Lime, który w końcu zaczął wypuszczać jakieś większe, konkretniejsze liście i też myślę o jego przycięciu i zagęszczeniu. Cięliśmy też ostatnio Brandtianum. Tutaj natomiast czekam ciągle na nowego liścia u Trebiego, bo Trebi coś jakoś, powiem Wam, że przyhamował. W zimie wypuszczał mi liście, teraz jakoś nie chce wypuszczać liści, więc czekam, czekam, aż on się w końcu ruszy. Moje piękne epi, które tutaj rozwesela towarzystwo swoimi kolorami. Dalej mamy philodendrona Biletier, który też rusza tutaj z nowym liściem. Mam nadzieję, że niedługo go wypuści. No i roślina, która nieco tutaj gorzej sobie radzi, to jest ten Scindapsus Dark Form i pokażę Wam, co się tutaj u niego podziało, ponieważ tak, on tutaj wypuścił mi takiego brzydkiego liścia, którego zresztą już zaczął zasuszać, później troszeczkę ładniejszego i tutaj widzę, że idzie jakiś tam kolejny liść, także mam nadzieję, że on się jakoś w końcu ogarnie, bo od przesadzenia no to jakoś nie za bardzo mu idzie, chociaż tutaj widzę, że ma trochę stożków wzrostu nowych, więc liście będą szły, tylko żeby te liście w końcu zaczęły wychodzić takie ładne, to by było dobrze, bo na razie to tak średnio mu idzie, powiem Wam szczerze. No ja wiem, że on wolno ogólnie rośnie, ale Ale niech już przynajmniej jak już wypuszcza te liście, to żeby one były jakieś takie konkretniejsze i żeby ich później nie zasuszał. Ja myślę, że to jest wynik tego, że on po prostu musiał się chwilę zaklimatyzować i teraz będzie, i teraz będzie lepiej. Taką mam nadzieję, więc zostawiam go na razie w spokoju i niech się chłopak ogarnia przez lato, bo myślę, że nie ma tutaj źle, więc kwestia tylko tego, żeby zaczął teraz ładnie rosnąć. No i tak jak Wam mówiłam, w podsumowaniu kwietnia nie mogłoby zabraknąć mojego tortuma, dlatego że w końcu ruszył, wypuścił tutaj, już widać, rozwija się nowy listek i tutaj gdzieś jest nowy stożek wzrostu. Może ja go wyjmę i Wam tutaj bliżej pokażę. O, zobaczcie, tutaj jest nowy stożek wzrostu, także czekam na nowe liście u tortuma. Trochę się o niego obawiałam, dlatego że po odrzuceniu tych stożków wzrostu no mogło się tak stać, że on cały mógłby zacząć obumierać, czyli odrzucać po kolei liście i, no i zostałyby mi jakieś ogryzki, a no to nie byłoby fajne, także cieszę się, że tutaj mamy nowe przyrosty. Pink Princess wypuściła jakieś liście, ale jeżeli chodzi o wybarwienie, no to nic tutaj ciekawego się nie zadziało. Tutaj też pięknie rośnie ten mały philodendron od Mateusza Warsewiczi i pięknie też zaczął rosnąć w końcu mój um, Moonlight, który, no, z którym miałam trochę przybojów, dokorzeniałam go. W końcu jakoś tam widzę, że zaczyna żyć, zaczyna wypuszczać nowe liście, także może coś z tego będzie. No i tutaj jest peperomia, którą chyba będę przycinała, bo zaczyna wypuszczać takie um, mizerne te przyrosty i nie do końca mi się to podoba, także myślę, że kiedyś tam będę ją cięła. Tutaj mamy jeszcze asparagusa, który tam się rozszalał konkretnie i pięknie zagęszcza towarzystwo. Tak to wszystko prezentuje się z daleka. Jeszcze ciągle brakuje mi tu pnączy, brakuje mi tu jeszcze więcej pnączy i jak tych pnączy będzie więcej, to myślę, że będę usatysfakcjonowana wyglądem tych półek. No i jeszcze tutaj rzut oka na hastatum, który też wypuścił mi ostatnio sporo nowych liści. Na przykład tego ogromniastego, bardzo długiego liścia. No i tutaj te drobniejsze sadzonki niżej też powypuszczały nowe liście, więc no, to jest jedna z moich większych roślin w domu, jedna z moich takich dum roślinnych. Jest to też jeden z większych w ogóle filodendronów w moim domu. Obok między innymi tego wielkiego filodendrona Rojo Congo, który stoi sobie tam koło grzejnika. Także to są takie moje największe okazy filodendronowe. Lecimy dalej teraz do tego regału, który tutaj obok stoi i tu czeka mnie robota, bo małpka ruszyła bardzo mocno i tutaj trzeba ją będzie chyba przyciąć, bo idzie na razie po ścianie, ale Albo muszę jej przedłużyć palik, albo ją pociąć i zagęszczać jeszcze bardziej. Chyba ją na razie przytnę, a jak kolejne sadzonki będą się wyciągać tutaj ku górze, to po prostu dołożę jej palik. Odratowana aglaonema, słuchajcie, wypuściła też nowego liścia. Tutaj kolejnego już, także nie jest z nią źle. Może jest łysa od dołu, ale od góry zaczyna się coś dziać. No i maranta, którą, um, którą sobie stworzyłam ze swojej maranty, ostatnio miała wciory i ją pryskałam, także muszę tutaj bacznie obserwować, czy one nie nawracają, czy nic tutaj się złego nie dzieje. Na razie nic nie widzę, oprócz <laughs> śladów po oprysku. Tu na półce numer dwa nic ciekawego się nie dzieje, oprócz tego, że ta alokazja fajnie zaczęła rosnąć, przyrasta, tutaj nowe liście wypuszcza, także super. No i na dole w końcu jakimś normalnym, ładnym liściem zaszczycił mnie philodendron, um, jaki to jest? Black Cardinal, słuchajcie. On, ojeju, z nim to mam przejścia w ogóle, bo w ogóle przyszedł mu nieładny. Później ja obcinałam takie brzydkie liście, później on nie chciał ruszyć. No a teraz widzę, że w końcu jakiegoś jednego normalnego, ładnego liścia wypuścił, bo wcześniej to były jakieś maluchy, jakieś problemy, bo nie chciały się rozwijać, więc były dziury. No i tak, no współpraca z tym filodendronem nie jest łatwa, ale widzę, że właśnie teraz coś tam drgnęło, więc nie jest źle. I nowe liście zaczął wypuszczać też ten Red Sun, który dużo liści po zakupie mi zgubił. Co prawda na razie są to też takie nieduże liście, ale widzę, że idzie jeden po drugim, także też myślę, że nie będzie z nim źle. No i też nowe liście, tak jak Wam też wspominałam w ostatnim podsumowaniu, pojawiają się u tego lemonkowego mojego filka. I najbardziej powiem Wam, że lubię te najmłodsze liście, które są jeszcze takie żółto-limonkowe, aż takie jaskrawe mocno, bo wydaje mi się, że wtedy są najpiękniejsze. I z tych roślin na górze chciałam Wam jeszcze pokazać begonię, tą begonię ślimaczkową. Ona się oczywiście tak nie nazywa, ale ja ją tak nazwałam. I ta begonia moja ślimaczkowa wypuściła przez ten czas ostatni dwa nowe, piękne, wielkie liście, ale naprawdę wielkie. One są prawie jak moja dłoń. E, także ogromne są te liście i widzę, że idzie tutaj już kolejny. A ten to jest ten jedyny, który się jej ostał taki ładny e, po zimie. Także powiem Wam, że chyba coś się odradza i chyba coś z niej jeszcze będzie. Nie chcę zapeszać, ale te liście, które teraz wypuściła, są ogromne, naprawdę są ogromne, są piękne, błyszczące. Ta begonia mnie urzekła, jak ją kupowałam w ogrodniczym w lecie w zeszłym roku i bardzo chciałam, żeby u mnie przetrwała. No i tak walczę, walczę o nią i mam nadzieję, że wygram tę walkę w końcu i że ona jednak odżyje. Tutaj widzicie, idzie nowe, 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 nowe.
Widziałam tutaj jeszcze jedno miejsce, z którego być może wyjdzie jakiś nowy liść, także trzymajcie za nią kciuki. A i zapomniałabym Wam pokazać moją alokazję Venti, która tutaj za chwilę już będzie miała pierwszego liścia, bo jak wiecie, ona przez zimę zgubiła mi wszystkie liście i razem z tą begonią były w odcinku o moich umarlakach po zimie i teraz razem zaczynają się też odradzać, więc trzymam za nie kciuki, niech sobie rosną zdrowo. Po raz kolejny muszę Wam też pokazać mojego filka Ring of Fire, który no tutaj naprawdę zaczął tak szaleć. Nie dość, że wypuszcza liść po liściu, bo tych sadzonek tutaj jest w doniczce całe mnóstwo, to jeszcze wybarwienie tych liści jest przecudowne. One są praktycznie pół na pół te liście, z tym jasnym pomarańczem, jasnym takim kremowym kolorem. Najpierw jest wybarwiony na taki lekki pomarańcz, a później ten pomarańcz przechodzi w taki lekki żółto-kremowy kolor, ciężki do określenia, ale ten philodendron no po prostu z każdym liściem mnie zaskakuje. Jest przepiękny, bezproblemowy i mega Wam go polecam, bo jest naprawdę bardzo ciekawą i taką ozdobną rośliną. W końcu też ruszyła moja hoja Eskimo, która, oj, jak ona mega wolno wypuszcza liście, ale widzę, że tutaj e, tak jakby idzie nowy stożek wzrostu. W tym miejscu wypuściła dwa nowe malutkie listeczki, których nie chcę dotykać, żeby tutaj ich nie odrzuciła. I tutaj na czubku też mi się wydaje, że jakieś nowe liście przybyły, a ten pęd tak jakby bez zmian sobie tutaj rośnie, nic się z nim nie dzieje. I powiem Wam, że jakoś spowolniły wzrost moje oba starce. Nie wiem czemu, czy, czy tutaj miejsce im niekoniecznie zaczęło odpowiadać, czy o co chodzi, ale widzę, że tych przyrostów jest jakby mniej niż było, więc będę musiała się przyjrzeć sprawie i coś tutaj pokombinować, żeby, żeby jednak tych przyrostów było więcej. Rośliny z sypialni w ogóle wszystkie omijam, bo ostatnio Wam pokazywałam w filmie praktycznie wszystkie, które tam są. A teraz jesteśmy u mojej córki w pokoju i tutaj mm, powiem Wam, że trochę lepiej ma się philodendron Atom, który, którego kupiłam jako maluszka, który cały czas jest maluszkiem i tak sobie myślę, że on chyba zostanie maluszkiem, bo <laughs> on raz ma lepszy okres i wypuści trochę liści, raz ma gorszy okres i odrzuci trochę liści, ja go odratowuję i tak się, wiecie, tak się bujamy, także no z tym atomkiem małym to tak średnio. Tutaj mój syngoniowy miks, który radzi sobie świetnie. Może na oknie go nie za bardzo dobrze teraz widzicie, bo tutaj nagrywam pod światło, ale Jest z nim wszystko ok. Ok, musiałam tutaj przejść z drugiej strony, żeby Wam pokazać lepiej jeszcze jedno syngonium, które tu stoi, czyli to syngonium Red Arrow. Ono też radzi sobie w miarę ok, widzę, że wypuszcza nowe liście, może nie jakoś w bardzo ekspresowym tempie, ale jednak te nowe liście się pojawiają i przyniosłam tutaj też sansewierie, które wcześniej stały na komodzie, ale wydaje mi się, że tam miały mało światła, a sanse no poradzą sobie w małej ilości światła, ale tych przyrostów nie będzie takich fajnych, więc no jest tutaj trochę miejsca, więc akurat wystarczyło i obie sansewierie, tam jest druga z drugiej strony, wylądowały właśnie na tym parapecie. Tutaj mamy kolejną aglaonemę, którą też kiedyś kupiłam jako malucha i którą prawie uśmierciłam, a teraz widzę, że chyba zaczynamy się dogadywać i to jest aglaonema, którą mam w ceramisie, bo właśnie jak ją odratowywałam, bo już praktycznie nie miała korzeni, to postawiłam na ceramis i na razie rośnie w nim fajnie, tylko wkurza mnie to, że tutaj jest taka łysa, tak jakby to jeszcze powinno być pod ziemią, ale nie wiem jaką głęboką doniczkę bym musiała dla niej dać. Chyba coś będę musiała tutaj pokombinować, no bo właśnie tak mi się nie podoba, tak jakby była nie do końca wsadzona dobrze w podłoże. Tu moje mm, trzykrotki, moja trzykrotka razem sadziliśmy. Tu jest smurzyna, którą podniosłam trochę, bo już e, <laughs> zaczęła się tak wyciągać, że masakra, od góry robi się nieco łysa, ale może teraz tutaj złapię więcej światła w doniczkę, więc może tutaj e, zarośnie to wszystko. E, no i roślina, z którą też e, dogaduję się raczej słabo, to jest to drzewko Eichryzom, drzewko miłości. I ono też, powiem Wam, że dużo liści mi gubi. Teraz widzę, że na wiosnę trochę jest zielonych przyrostów. Jak przyrośnie dwa listki, to dwa listki zgubi i tak w kółko, także wiecie, no jakoś nie za bardzo się dogadujemy. I jeszcze chciałam Wam pokazać tę kalatę. To jest Roseopicta, bo ostatnio zajmowaliśmy się tą, a teraz właśnie chciałam Wam pokazać drugą, dlatego że ona tutaj też wypuszcza przepiękne nowe liście i wydaje mi się, że rośnie nawet lepiej niż ta, chociaż y, podobno ta jest prostsza w obsłudze. Także nie wiem, nie wiem, ale u mnie no chyba ta ładniej rośnie. Były kupione oba, obie jako maluszki w doniczkach szóstkach, no i sami ocencie. Ta chyba ma więcej liści i wygląda jakoś tak lepiej niż ta. A zajmuję się nimi tak samo i stoją tutaj na tym samym parapecie praktycznie od zawsze, także widzicie, u jednych rośnie lepiej to, a u innych tamto, także nie ma reguły. I właśnie tutaj wypuściła nowe, piękne liściorki, bardzo ładne. I ostatnią rośliną w dzisiejszym filmie będzie ta Strelicja Nikolai, która rozwinęła ostatnio tego przepięknego, wielkiego liścia, który jest jak nie wiem, pięć sześć moich dłoni.
Sami ocencie, jest gigantyczny, ogromny, piękny. Tutaj tylko na końcu mi się delikatnie porwał, ale to nic, nie przeszkadza. No i zaczyna też nabierać kształtów. Mam nadzieję, że właśnie przez to lato wypuści jeszcze ze trzy albo ze cztery liście. Byłoby super, byłaby taka bujniejsza. A tu możecie zobaczyć jeszcze ślady po żerowaniu przędziorka. Akurat jest pod światło, więc fajnie to widać. Zobaczcie, jaki ten liść jest wyjedzony, bo kiedyś tutaj żerował na nim przędzior. No i zanim ja się go pozbyłam, bo on tak nawracał, później ja się pozbywałam, nawracał i tak w kółko. I zobaczcie pod światło, jak to widać, jakie są plamy na liściach wyjedzone. Ten chyba liść dostał zdecydowanie e, najmocniej, bo tutaj widzę, że no grubo, grubo się podziało przez tego przędziorka. No ale teraz już go nie ma na szczęście, więc te, które są tutaj piękne, duże liście są już zdrowiutkie. Dajcie mi znać, jak tam Wasze rośliny w kwietniu, czy rosną pięknie, czy wypuszczają nowe liście, nowe pędy, czy wręcz przeciwnie, nie chcą rosnąć, bo są też i takie egzemplarze. U mnie na przykład w tym miesiącu rośliną, z którą się pożegnałam, była fitonia, dlatego że znowu zaczęła strzelać fochy, znowu zaczęła mdleć, znowu zaczęła umierać, więc stwierdziłam, że koniec, koniec, nie chcę mieć już więcej fitonii, przynajmniej na razie, muszę sobie zrobić od nich odpoczynek. Także najzwyczajniej w świecie ją wywaliłam, bo już nie chciało mi się pobierać szczepek, nie chciało mi się jej na nowo ukorzeniać, tak jak robiłam to do tej pory, więc fitonii się pozbyłam. No dobrze, dziękuję Wam dzisiaj serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was cieplutko i do następnego. Cześć!